Ej, yo, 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 siemanko, z tej strony Gracz jeden dwa dwa dwa. Za trzy lajki, znaczy za trzy lajki, za cztery łapki w górę pod tym filmem. E, powiem wam o moim sekretnym kanale. Prawda, czego mam?
Tak.
Jeszcze tam nic nie nagrałem, ale będą tam filmy takie fajne bardzo. Ja kiedyś lubiłem, jak byłem mały, te, taki filmik. Inaczej spróbuj się nie zaśmiać. Ale, ale on ma bardzo dziwną nazwę, ten kanał. Prawda?
A może byś nas przedstawił?
A, impostorek i, i Janek, Janek Kontrola Player trzy, dwa, jeden. Odp- Odpal moc. Ja... Na shifcie spadłem. Shift.
Mam...
Niedługie, niektóre serwery powinny sobie zapisać, że shift to shift. Bo na Coxcrafcie to sami nie działa. Szkoda, to smutne. E, buduj się, impostorek, na diamenty, ja nam obuduję Beno. Dobra?
Przecież nakupiłem rzeczy.
No to buduj się nimi do tego. Na, do tego. E, naprawdę. Żółci będą mogli być agresywni.
No na, jak na youtuberów. No jeden.
Control player. No, nie, z tobie też się stworzy kanał. <laughs> To jest piękne. Żółci na spokojnie się to nas buduje. O! Daj mi materiały. Give me żelazo, dobra. Dasz mi? Dziękuję.
Ej, bo żółci się budują.
I co z tym faktem?
Na węgiel. Ja nie mogę, spadłem. Ej no, ja, ja, Zmarnował mojego brata. To był Janusz Gaming.
<laughs> Janusz, po, chyba polski Janusz Gaming.
Dobra.
Nie, czemu kupię żelazny miecz? Czemu kupię żelazny miecz?
Się chyba zdenerwować, bo widzę, że był na naszym moście. Tak jakby, więc...
To oni są, oni grają jak Janusz Gaming.
Dosłownie.
Oni jak grają jak ja byłem, kiedy byłem mały. Samobójstwo! <laughs> Zrobiłem, ale żeby zabiłem typa.
Mogę robić... Ej, robić taktykę wojanki?
Nie, nie, już na to nie gramy. Raz, raz, raz w ty, z tym wygraliśmy, ale wiecie.
Teraz zagrajmy taktykę na ofensywę, czyli kupujemy sobie prota
Nie, teraz zagrajemy na Packon Team. Taktykę.
na bekon.
Pack...
Czyli na to, że kupujemy pole regeneracji.
Nie. Kupujemy, wiesz co?
Tak.
Kupujemy wszystko, co najgorsze, ale żeby było dla nas najlepsze. I mówiliśmy, że to jest tak...
No to kupmy sobie, jak wszystko co najgorsze, to kupmy sobie. Już widzę, gracze, że nawet nieźle sobie radzi.
No.
To są strasznie słabiaki. On nawet się klepać nie umie.
Mów za siebie, Bertu.
Wiesz, że on robi? Patrz. On, wiesz, co on robi? Patrz. On robi tak.
Kontrolę, bo on gra na padzie.
On robi tak.
On gra...
To był Jan, Janusz Gaming.
Patrz, on robi tak. Patrz! Impostorek. Patrz.
A to ja sobie kupię łuk.
No, a
Ja kupiłem sobie łuk.
Ej, po żółci chyba będą nas chcieli zabić.
To ja ich ubiję. To ja ich ubiję.
To są Janusz Gaming. <laughs> Janusz. Ej, bo już chyba to nas idą.
Dobra. Ej, wylewam wodę, wylewam wodę.
Ej, bo oni idą do nas, jakby wam to powiedzieć.
ile kosztuje pole regeneracji?
Dobra, ja się zbudowałem. Jakby to powiedzieć, no...
E,
Ej, po niebieskim są.
tak, ale też żółci.
Padaj, no kurde. Padaj. Nie.
Jeden zabity.
Ej, czemu mam, czemu mam jump boosta?
No bo to pewna pułapka się Kamila.
No.
Która nam daje jump boosta i speeda.
Aha! To jest ta, te pióro.
Tak.
A, to jest
Ej, próbują nas zaatakować. Oni nie wiedzą, że nasze łóżko jest ubezpieczone w No, przed chwilą walną fireballa.
niebiescy?
Nie, nic nie mam, to na spokojnie sobie zwoltuję. A my mamy w ogóle regenerację, więc w razie jak ktoś ma przypis to bazę. Ja chcę ogólnie przy to zrobić, każdemu pokazać, że regeneracja nie jest tak, tak, taka zła, jak każdy myśli.
Beda.
Bo regeneracja jest w miarę spoko.
Ej, idziemy na niebieskich, bo oni mają słabego beda.
Nie.
A zginąłem, bo się rzucili na mnie. Idziemy?
Nie.
Czemu w naszej wersji jeszcze nie było pływania?
Dobra, diamenty są. Sobie zbiorę.
Dobra. Kupuję.
Ej, brakuje mi dwóch diamentów do żarcia.
Dobra, nie, tak naprawdę to, to używamy taktykę Bitcoina, tyle wszystko, co nam niepotrzebne, kupujemy.
Ej, będę kampił na diaksach.
Mm.
A widzicie, co ja zrobiłem nam za ofensywę?
Ej, będę kampił na diaksach. Jak ktoś przyjdzie na diaksy, to go będę ubiją.
Hmm.
Kurna, to nie będę
Lepiej pójdź na ich diamenty w sumie. Ej, ja idę na środek.
Nie, zatkałem sobie wodę.
Dobra, ja idę na środek.
A ja próbuję się wydostać stąd, gdzie wpadłem.
Ej, mamy...
O Boże! Zieloni to są sami diaksowi.
Ej, Janek.
Macie!
No, dziękujemy.
Nie no, ale zieloni reprezentują najbardziej nubowski chyba to. Mm, teamy na tym świecie, oprócz nas. Ale oni to są w ogóle, kupują najlepsze zbroje diamentowe.
Czyli kanał powinien być y, Minecraft Bedwars, ale gramy z nubkami.
Nie, Minecraft tylko, no ale gramy my z Steve'ami, którzy kupują diamentowe zbroje.
To weźmy z nich przykład.
Tak, ale oni ciągle będą siedzieć teraz pewnie na tym, na diamentach.
To niech siedzą na diamentach, a my będziemy...
No, to znaczy na emsach.
A patrzcie, jak pięknie wygląda nasza obudowa.
Ej, pewnie na niewidce ktoś z ich idzie. Kupię trapa.
Ej, mam genialny plan. Chłopaki, wiecie, co robimy?
No.
Mój genialny plan polega na tym, że idziemy na Emsy.
Dobra, ale nie, jak mamy takimi graczami grać, to ja kupię, kupiłem łuk. Wiem, wiem, że ostatnim filmikiem pisało, że ja się nie bawię w Wojana, ale jeśli oni mają tak grać, to wiecie.
Spokojnie, mam łuk Power jeden. Bo na tej wersji jeszcze nie było pływania.
Ej, bo, bo wiesz co powiedziałeś. Wiesz, wiesz imię.
A, o, o.
Teraz mamy po bedzie.
Gratulacje.
Spadamy tu. Ach, dobra, mają po bedzie, teraz idziemy na nich zabić.
Dobra, graczu.
No.
Lec, lecimy, lecimy. Ja lecę na M.
Ej, chodźcie ze mną dobić niebieskich.
Zabiłem w ogóle całego diamentowego.
Ej, no tak, zapomniałem.
Ej, mamy pole regeneracji?
Chłopcy, dobra.
Mamy pole regeneracji?
Tak. Ej, serio, zieloni kampią na M, kampią na M, dobra.
Dobra, kupiłem nam klatę.
Trzeba im znowu.
Kupiłem nam klatę.
<laughs> Goodbye. Czemu ja się śmieję, jak kogo zabijam?
O, piękna flota.
Ja
Czemu ja ko- Ja, ja myślałam, że to ktoś inny.
Ty.
O.
Idzie ktoś ze mną dobić niebieskich?
Bu.
Nie, tam zieloni ich zabijają.
Nie, trzeba rozwalić po pierwsze zielonych. Wtedy mogę pomóc.
No,
E, masz, kto ma jednego M?
Ja nie mam.
E,
Ja.
Ej, jeden niebieski, to idę na niebieski.
Nie, wpadłem na genialny plan. Wiecie, chłopaki? Wpadłem na genialny plan. Zieloni to nowy.
Ej, serio, i tak.
Ej, serio! Zieloni to nowy! Totalne!
jeszcze jakiś.
Ej, serio! Zrobiłem im łóżko!
Dobra, kupuję diamentową zbrojkę. Albo łuk.
A ja łóżko, ja im łóżko rozwaliłem. Pewnie tak się ten opatrzą, a ich, a oni myślą.
O jeny! Sześć emeraldów nie.
Skąd?
To skąd?
No, Johnny zero osiem zero dziewięć właśnie zdobył sześć emeraldów.
Ej, kto chce mój łuk, stary? Bo kupiłem nowy łuk.
No.
C M C.
dziewięć dziesięć. Brakuje mi tylko...
Ja mam łuk z powerem, więc, je, więc oni na mnie rozwalą.
Siema chłopaki, siema chłopaki. Ej, oni, ej, no jakie Steve'ki kupiły sobie diamentowego miecza.
Tak, ale ja mam łuk same.
Ej, nie, nie Mati, czemu to zrobiłeś?
Dobra, jeden zabity.
Chwila. Ej, dobra.
Ej, bo ja jestem sobie po niebieski.
Drugi zabity!
Wiecie?
Ej, no tak, można pójść do żółtych.
Lepiej się.
Dzięki za radę.
Proszę bardzo, chłop, chłopaki, za, proszę bardzo, nie musicie się chować, zapraszam, zapraszam dwójkę.
Dwójkę.
No. Nie, trójkę!
Dwójkę.
Trójka! A nie dwójka.
Trójka. Dobra, ja lecę do żółtych, bo właśnie się skapowałem, że przecież oni mają też generator i to nie taki słaby.
Ej, czerwony to nas leci.
Czerwony to my.
A, chcesz łuk w ogóle? Chcesz łuk?
Wiecie, ile ja mam golda?
Nie, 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 a stary
Ej, zgadujcie, ile mam golda!
Michał?
Moje.
Znaczy to, impostorek, to się wytnie jak coś. Impostorek, łap. Łuk mój.
Stary łuk.
No.
Ej, zgadujcie, zgadujcie, ile mam golda. No dawajcie.
Jeden na minusie.
Nie, ja mam dużo. Ale
Ej, dobra.
Sześćdziesiąt... E, stak i pół.
nie.
Dobra, zapity zielony.
Big Factory!
G G! Woo!
Golda miałem dwadzieścia dziewięć.
Jeśli się spodobał odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję.